Dzień dobry Państwu, Tomasz Pietryga, to jest Rzecz o Prawie. Witam ze zdalnego studia. Moim gościem jest Dariusz Pluta, adwokat. Witam Panie mecenasie bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Porozmawiamy o głośnym filmie, dokumencie Sylwestra Latkowskiego Nic się nie stało. Ten film wywołał ogromne kontrowersje i przede wszystkim zapowiedź pozwów osób, które w jakiś sposób stały się bohaterami tego filmu. Czy celebryci, którzy zapowiedzieli procesy, Pana zdaniem mają szansę na, na, na wygraną w sądzie?
Znaczy ja powiem może w ten sposób. Na pewno mają powód do tego, przynajmniej niektórzy z nich w mojej ocenie, a nie mają wyjścia, aby te sprawy wyjaśniać. W ich interesie może być również to, aby to wyjaśniać w trybie sądowym. Natomiast szanse, czy to obrony pana redaktora Latkowskiego, czy szanse celebrytów, będzie można zbliżyć się do ich oceny w sytuacji, kiedy będzie wiedzieli dokładnie, jakie są żądania pozwu, no i materiały dowodowe. Ja myślę, że tak jak w każdych sprawach, to w tych sprawach materiał dowodowy, czyli powód, dla których tak naprawdę no, dana osoba wystąpiła w tym, w tym, w tym filmie i to czy to wizerunkowo, czy to wymieniona z imienia i nazwiska, jest kwestia materiału dowodowego. Ja jednocześnie chciałbym zaznaczyć, że tutaj trzeba rozdzielić dwie kwestie, bo pan redaktor pytał mnie o, o, o film. I film jako film, który jak się obejrzy, szczególnie drugim razem, on jest filmem oczywiście dalej bulwersującym z uwagi na tematykę, ale jego ostrze w stosunku do osób, które zapowiadają pozew, z punktu widzenia obserwatora nie jest takie silne. Natomiast to, co moim zdaniem jest clue tutaj i co będzie przedmiotem też szczególnej oceny sądu, to jest wszystko to, co się wydarzyło po emisji tego filmu, czyli to wystąpienie jak gdyby uzupełniające ten film oraz cała sekwencja, jak ten film był przedstawiany, jak był zapowiadany. Więc krótko, odpo- mhm.
Mhm.
krótko odpowiadając na, na pytanie, jest powód, moim zdaniem jest racjonalny powód, aby wyjaśniać wszystkie kwestie sądowe, natomiast szanse wygrania jednej bądź drugiej strony ocenić będzie można w sytuacji, kiedy będziemy więcej wiedzieć.
Czy, mhm.
Tak naprawdę oprócz tego, że niektórzy z tych celebrytów tam bywali i oprócz tego, że no, w pewnym sensie bronili tego miejsca, tego miejsca, gdzie odbywały się rzeczy haniebne, wiele więcej nie wiemy.
Panie mecenasie, zgoda, rzeczywiście film, on opierał się na informacjach, które były dostępne już, które opinia publiczna znała. Tam Latkowski nałożył tylko tło takie celebryckie, czyli takie przebitki zdjęciowe, które mogły być sugestią. Natomiast rzeczywiście ten najmocniejszy fragment był po filmie. Pytanie jest, czy, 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 czy w, takiej, w takim przypadku, czy to w ogóle ma znaczenie, czy czytać to, czy czytać tą wypowiedź z filmem, czy jest to osoba, jest to wypowiedź odrębna, bo wiadomo tutaj, jeżeli czytać to z filmem, no to tutaj roszczenia można mieć nie tylko do Latkowskiego, ale również do, do telewizji, która, która ten materiał wyemitowała.
Znaczy dokładnie tak, no do telewizji oczywiście i z racji tego, że była nadawcą tego programu, zarówno filmu, jak i, jak i, jak i programu po, także nadawca odpowiada jako nadawca. Natomiast oczywiście, panie redaktorze, pewnie będzie trzeba czytać w niektórych sytuacjach ten film razem z tą wypowiedzią po filmie. Natomiast ja też zwracam uwagę, że sytuacja, bo mówimy o grupie, nazywamy tych ludzi, którzy, którzy, którzy mają pretensje o, o, o to, że znaleźli się w tym filmie, po pierwsze nazywamy ich celebrytami i od razu mówimy o pewnej grupie. Natomiast jak się wgryźć w temat, przyjrzeć się temu dokładnie, to każdy z tych ludzi jest trochę w innej sytuacji, prawda? Najgorszej, znaczy najbardziej dotkniętą osobą i to bardziej chyba tą, tą kwestią, która miała miejsce po opublikowaniu, czy po, po rozpowszechnieniu tego filmu, czyli po jego nadaniu w trakcie dyskusji, jest niewątpliwie no, bardzo znany prezenter telewizyjny, pan Kuba Wojewódzki. No i jak gdyby on jest osobą, która, która w sumie po takich słowach, które padły, nie mają wyjścia, jeżeli czuje się tym dotknięty, czuje się, a przede wszystkim dane, które padły na jego temat w istotnej części on uważa, że są nieprawdziwe, to jest osoba, która nie miała i moim zdaniem nie ma wyjścia, jak no, oczyszczać się z tego, co padło na jej temat w trybie postępowania sądowego. Natomiast inne osoby, tak?
Mhm. Ale może, panie mecenasie, zatrzymajmy się jeszcze przy Kubie, przy Kubie Wojewódzkim, bo, bo rzeczywiście tutaj, tutaj padły konkretne informacje.
Natomiast, tak? Tak, tak.
I teraz jest pytanie, czy, czy to jest, czy, czy tu jest droga cywilna, czy karna do, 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 do dochodzenia swoich roszczeń, praw?
Tak jest.
Znaczy, panie redaktorze, tu są obydwie drogi. O, o drodze decyduje ten, który, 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 który szuka ochrony. Jak pan wie, ja jestem przeciwnikiem artykułu dwieście dwanaście, bo tutaj to byłoby, mamy prasę, mamy, mamy konkretne informacje, które są puszczone no, w telewizji ogólnopolskiej. Zdaje się, że ten, ten program i ten film oglądało około dwa miliony osób. Natomiast o tym decyduje, o tym decyduje o sposobie, czy cywilna droga procesu cywilnego, czy, czy karnego, decyduje ta osoba, która to, która poszukuje ochrony. Natomiast tutaj oczywiście decydujące kwestie w przypadku, jak skupiamy się na tej sprawie, na tym przypadku, decydujące kwestie będą dowodowe, znaczy na ile pan redaktor Latkowski, który wypowiedział pewne sekwencje dotyczące faktów, będzie je w stanie mógł udowodnić przed sądem. Jeżeli udowodni te fakty, proces ten nie musi się skończyć dla niego przegraną. Ja bym tu bardzo przestrzegał przed jakimikolwiek pochopnymi ocenami w jedną i drugą stronę, dlatego że no, pan Latkowski jest niewątpliwie kontrowersyjnym przedstawicielem mediów czy dziennikarzem.
Mhm.
Natomiast też należy pamiętać, że no, jego potyczki sądowe są różne, tak?
Mhm.
Był celebryta, który nie wygrał wszystkiego z panem Latkowskim, a okazało się, że w finale skończył marnie, tak?
Tak.
Więc zaczekajmy tutaj na dowody. Ja tylko mogę na tym etapie powiedzieć, że niewątpliwie spośród tych osób, których nazywamy celebrytami, którzy są w tym filmie dotknięci, znaczy wymienieni, pan Kuba Wojewódzki ma największe powody do tego, aby prowadzić spór sądowy.
Prokurator generalny zapowiedział, że sprawa, sprawę będzie zajmować się ponownie prokuratura. Czy to będzie miało wpływ na takie postępowanie? No bo sąd będzie mógł, czy nawet reżyser będzie mógł się powołać, że poczekajmy na ustalenia prokuratury. Prokuratura wyjaśnia, mogą być dodatkowe dowody. Czy to dla sądów będzie miało znaczenie, żeby ten proces kontynuować, zakończyć, czy raczej sąd powie, jak jest w takiej sytuacji w praktyce? Czy powie, że dobrze, no to zaczekajmy na prokuraturę, a to może potrwać na przykład pięć lat.
Znaczy, wie pan, klasycznie nie powinno mieć to znaczenia, dlatego że proces prasowy, bo gdyby to był taki proces prasowy, on ma podstawową kwestią w tym procesie jest to, czy na dzień publikacji dziennikarz działał rzetelnie, tak? Czyli czy na dzień publikacji on sam dysponował wiedzą i dowodami, które nie muszą być dowodami prawdy, które uprawniały go do określonych sformułowań, prawda? Więc jest to szkoła, że tak powiem, procesu prasowego, która jak gdyby którego przedmiotem, głównym przedmiotem jest badanie rzetelności, a jednocześnie badanie, jak ważny był to temat. Mówiąc krótko, dziennikarze mają ten przywilej, a jednocześnie obowiązek, że jeżeli coś się dzieje, oni nie mają instrumentów procesowych, wie pan, innych, takich jak sąd, ale mają obowiązek wobec, no, wobec opinii publicznej no, przedstawić ten problem, nawet go wzbudzić, wie pan, nawet, nawet spowodować zamieszanie, tak jak tutaj czasami mówi się, że ten film pana Latkowskiego spowodował zamieszanie. No tak, no ale czasami rolą prasy jest właśnie, tak jak film państwa, pa, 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 panów Sekielskich, no właśnie stworzyć zamieszanie, powiedzieć, no krzyknąć, wzbudzić, wie pan, emocje, wzbudzić sprzeciw, pod jednym warunkiem, że to jest bardzo ważny powód. No a to, że, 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 że ta haniebna przestępczość i wykorzystywanie dzieci jest powodem do, do, do poruszania sumień i protestu i, i ukazywania ciemnych stron życia, to, to nikt nie ma wątpliwości. I, i jeżeli to będzie proces prasowy, a to byłby w, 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 w zakresie prawa cywilnego proces prasowy, to tak naprawdę oczywiście jedna strona będzie próbowała, że poczekajcie na dowody, mówię o pozwanym, za chwilę prokurator je wam przyniesie, natomiast ten, kto będzie powodem, powie: przepraszam, ale ja procesuję się o to, co pan powiedział w danym momencie i na podstawie tego, co pan w tym momencie wiedział. Jeżeli pan nie ma tych dowodów, to kończymy ten proces. Znaczy to często tak, często tak funkcjonuje. Oczywiście wszystko będzie zależeć od sądu, jak sąd to wyważy, bo zdarzają się niestety, panie redaktorze, i pewnie pan też zna te przypadki, że dziennikarz zostaje, no w cudzysłowie mówię, ale przegrywa proces cywilny, a po paru latach okazuje się, że absolutnie tego procesu przegrać nie powinien, bo fakty okazują się później. A to są fakty później. Znaczy on przegrał proces w tym momencie, że sąd przyjął, że nie na tej bazie, na, na bazie tego, co posiadał rzetelnie, nie mógł pewnych słów napisać albo powiedzieć, tak?
Ale sąd będzie brał to pod uwagę właśnie no, charakter tego y, potencjalnego przestępstwa, przestępstwa, które dosyć trudno jest ze względu, że chodzi o dzieci, chodzi o pewną taką sferę intymną, wstydliwą, ciężko to udowodnić. Czy, czy przy tego rodzaju procesie sąd będzie brał to pod uwagę?
No czy oczywiście musi wziąć to pod uwagę moim zdaniem, bo wie pan, znaczy, musimy jak gdyby trochę wrócić do, do źródeł, co tu dla mnie będzie jak gdyby w każdym, w każdym z postępowań, które zostanie wszczęte, będzie, na, na, na co ja bym zwrócił uwagę, może tak, czy zwrócą na to uwagę sądy, nie wiem. To jest przede wszystkim, panie redaktorze, to, co krótko my nazywamy ważny interes publiczny i działanie w dobrej wierze.
Mhm.
Innymi słowy, czy my robimy materiał w interesie publicznym i działamy w dobrej wierze, w tym sensie, że my możemy się mylić, My możemy nawet przy tym wszystkim kogoś dotknąć, a nawet bardzo mocno skrytykować przesadnie, natomiast my wyważamy w tym momencie, co jest ważniejsze. Oczywiście ma pan rację, że dlaczego kwestia pedofilii, kwestia przestępczości pedofilskiej jest z jednej strony tak bulwersująca w tym aspekcie, że ona jest bezkarna. No to dlatego, że jest albo zmowa milczenia, albo jest ochrona.
Milczą ofiary. Albo milczą ofiary.
No, albo milczą ofiary, tylko że jeżeli mamy kwestię pedofilii, to cały czas ja zwracam uwagę na jedno. To są dzieci. My jako dorośli bardzo dawno temu umówiliśmy się, że po pierwsze dzieci chronimy
Mhm.
i dla niektórych jest to obowiązek prawny, tak jak dla rodziców, wie pan, dla organów państwa i tak dalej, ale dla reszty społeczeństwa to jest obowiązek społeczny również. I dla mnie jest...
Chronimy, jeżeli wiemy.
Tak jest, tak jest. Chronimy, jeżeli wiemy. Także y, pytanie, czy wobec tych, czy, czy, czy pan Latkowski będzie w stanie udowodnić przesłanki co do tego, ktoś, kto bywał w jakimś miejscu, no mówimy teraz o tym konkretnym miejscu, przy, jeżeli tam przyszedł, mógł się zorientować, że coś tam jest nie tak. I proszę zauważyć, w przestrzeni medialnej mamy tutaj bardzo różne relacje. Są osoby publiczne, które mówią, byłem tam raz i więcej nie poszedłem, bo dla mnie było to no, podejrzane. Co więcej, mamy włodarza tego miasta, pana prezydenta Karnowskiego, który mówi bardzo mocne słowa na temat, na temat tego miejsca i co tam się działo. Zdaje się, że miał nawet problemy prawne w pewnym momencie co do tego, no co, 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 co powiedział na temat, ja nie będę cytował. W związku z tym, panie redaktorze, kwestia wiedzy to jest również kwestia w takich przypadkach, ja uważam, że w takich przypadkach można od nas wymagać, że jeżeli ja widzę w, w jakimś miejscu dla dorosłych, tak, osobę, która może być niepełnoletnia, to jest kwestia, czy ja muszę reagować, mam obowiązek reakcji, coś powinienem z tym zrobić, może jeszcze nie, no ale jak już widzę, że ta osoba jest pijana i są jakieś podejrzane typy wokół niej, no to może to jest miejsce rzeczywiście takie, o, których, o którym pan prezydent Jacek Karnowski no, mówił tak bardzo ostro w tym filmie, tak?
Mhm.
I ja mówię, i to, ale to jest tylko, chciałbym go skończyć, to jest jedna sekwencja.
Panie, panie mecenas, panie...
Ja rozumiem, że nie wiem, tak?
Mhm.
Nie wiem. Natomiast jest, moim zdaniem, ci celebryci są tutaj chyba w dosyć kiepskiej sytuacji, Bo kwestia wiedzy to jest co innego, ale kwestia obrony tego miejsca. Rozumie pan, bo tam jest ta sekwencja.
Mhm.
Ja nie przyjmuję do wiadomości, że to ktoś zrobił głupio, tak? Otóż jeżeli jestem osobą medialną i występuję w jakiejś obronie czegoś, tak? To, to, to wie pan, to, to, to dla takiego odbiorcy zwykłego to zbicie, że po tym, jak, jak sprawa zaczęła już być głośna i po tym, jak już były te publikacje, o których pan wspomniał, dziennikarze innych, ktoś występuje z kartką i daje się fotografować, że bronię tego miejsca, to żebyśmy też byli dobrze zrozumieni, zrozumiali. To nie jest kwestia, że on pochwala pedofilię, że rozumie pan, to jest kwestia, że nie zachował ostrożności, wymaganej ostrożności, bo to, czego ja bronię albo co ganię, co krytykuję, jest oczywiście moim wyborem. Ale jeżeli staję w, oborę, w obronie, tak jak tam na tych miejscach, które jest, gdzie są ludzie bardzo poważni, przestrzegają, jest tam coś złego, no to muszę się w jakiś sposób potem liczyć z konsekwencjami.
Mhm.
Nie wiem, czy aż takimi, jak, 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 jak tutaj być może ktoś, jak, jak, jak w tym filmie, ale, ale, ale tutaj jest coś na rzeczy.
Jak film.
To jest, to jest sytuacja, która być może też nauczy niektórych ludzi, że, że no, trzeba się bardzo mocno zastanowić, występując publicznie. O, tak.
Tak, i mieć refleksję nad pewnymi sprawami. Panie mecenasie, czas nam się kończy, ale zapytam o jedną rzecz jeszcze, bo jakby y, y, sprawa Kuby Wojewódzkiego to jest jedno, ale są też inni y, celebryci, między innymi aktor y, Borys Szyc, gdzie y, reżyser po y, filmie nie oskarżył go wprost, raczej były to jakieś sugestie typu opowiedz, co się działo, byłeś pijany. No, czy to jest, jak, jak pan tą sytuację procesowo zdefiniuje? Czy to jest w taki sposób jak, jak u Kuby Wojewódzkiego, czy tu jednak trudniej będzie dochodzić swoich praw?
Znaczy, wie pan, dla mnie to jest trochę trudno się do tego odnieść, bo to jest z jednej strony ta, te publikacje, które potem się ukazały, świadczą o tym, że pana Latkowskiego z panem Borysem Szycem wiązała na pewno jakaś nić chyba znajomości prywatnej. Są potem ujawniane korespondencja. Pan Latkowski twierdzi, że jest ona niepełna. Natomiast rzeczywiście jest coś takiego, tak myślę, że jeżeli ktoś mi mówi, powiedz wszystko, co wiesz, no to niewątpliwie sugeruje, że ja mam w sobie jakąś tajemnicę, tak? I Tutaj jest sprawa taka, że rzeczywiście od strony dziennikarskiej pan Latkowski umożliwił, można powiedzieć, a nawet strasznie nalegał, aby pan Borys Szyc w tym filmie się wypowiedział. On odpowiadał, że niczego nie wie i tego nie chce. I w związku z tym cała i film, i późniejsze słowa, które padły ze strony pana redaktora Latkowskiego, czyli ten apel, powiedz wszystko, co, co wiesz, może być odczytywany jako sugestia ukrywania czegoś, ale czy to jest jakiekolwiek oskarżenie o, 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 no, o to najstraszniejsze, najstraszniejsze czyny? Nie. Ja myślę, że to może być no, taka, tak, takie pomówienie o bierność, tak? I, i w związku z tym, jeżeli to zostanie...
Mhm.
Tutaj, tutaj właśnie to jest ten moment, gdzie bez dodatkowych dowodów, czyli jak to, wie pan, wyglądało, co tam się działo, a o tym wbrew pozorom, tak jak pan powiedział, dosyć sporo wiadomo, bo przecież jeżeli się weźmie pod uwagę, to, to jest duża prawda oczywiście tym, że, że, że ta sprawa była dobrze opisana i przez Gazetę Wyborczą, i, i kiedyś tam przez, przez inne, inne media. Co więcej, tam przecież, no wie pan, jeżeli przyjąć, że tam w tym miejscu była to zorganizowane w ten sposób, że nieletnia dziewczyna, czy w ogóle dziewczyna była dodatkiem do szampana, tak, takie były przecież publikacje i twierdzenia, no to to miejsce nie wygląda ładnie. I jeżeli panu Latkowskiemu uda się to wszystko udowodnić, że bywalec tego miejsca mógł to widzieć albo widział i wiedział, no to pytanie, powiedz wszystko, co wiesz, może, może mieć coś na rzeczy, no po prostu. No.
Mhm. Panie mecenasie, musimy, czas nam się skończył, tu musimy postawić kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dariusz Pluta był moim gościem, a ja zapraszam na poniedziałek na godzinę jedenastą na Rzecz o Prawie.
Dziękuję bardzo, do widzenia.